Zapraszam na filmik o tematyce B H P. Mateusz Lembicz. W dzisiejszym filmiku chciałbym omówić zagadnienie dozoru technicznego jako określone czynności określone w ustawie, które mają na celu zapewnienie sprawności technicznej, czyli mowa będzie tutaj o jednostkach dozoru technicznego, a także o urządzeniach podlegających pod dozór techniczny, które muszą być regularnie konserwowane. Oczywiście też, jeżeli podlegają pod dozór techniczny, podlegają rejestracji, badaniom odbiorczym, badaniom doraźnym eksploatacyjnym i badaniom okresowym, czyli też będą formy dozoru technicznego. I sobie powiemy o przepisach szczegółowych, tylko wymienimy, bo, bo rzeczywiście zagadnienie jest szersze, osobno dla urządzeń ciśnieniowych, jak i urządzeń transportu bliskiego. Chodzi o zagadnienia konserwacji, dokumentacji i tym podobne rzeczy. Także przejdźmy sobie krótko, na czym polega dozór techniczny, co to jest, co to jest dozór techniczny, jakie są formy dozoru technicznego, a także jednostki, a następnie przejdziemy po, do zagadnienia urządzeń podlegających pod dozór techniczny. Zaczynamy od definicji dozoru technicznego, czyli dozorem technicznym nazywamy działania zmierzające do zapewnienia bezpiecznego funkcjonowania urządzeń technicznych i urządzeń do odzyskiwania par paliwa oraz działania zmierzające do zapewnienia bezpieczeństwa publicznego w tych obszarach. Czyli chodzi o zapewnienie dobrej i bezpiecznej eksploatacji urządzeń technicznych. Teraz sobie przejdziemy do form dozoru technicznego, czyli tutaj mamy dozór techniczny pełny, dozór techniczny ograniczony i dozór techniczny uproszczony. No i przejdziemy sobie do charakterystyki dozoru technicznego pełnego, czyli w toku eksploatacji urządzeń technicznych objętych dozorem technicznym pełnym organ właściwej jednostki dozoru technicznego przeprowadza badania urządzenia w warunkach gotowości do pracy, czyli badanie odbiorcze, wykonuje okresowe i doraźne badania techniczne, no i sprawdza zaświadczenia kwalifikacyjne osób obsługujących i konserwujących urządzenia techniczne. Czyli te wszystkie trzy warunki muszą być spełnione, żeby, żeby mówić o dozorze technicznym pełnym.
Dozór techniczny ograniczony, czyli przeprowadza badania urządzenia w warunkach gotowości do pracy, badania odbiorcze, wykonuje doraźne badania techniczne, no i sprawdza zaświadczenia kwalifikacyjne osób obsługujących i konserwujących urządzenia techniczne. Czyli tutaj organ wykonuje te trzy rzeczy, brakuje tutaj tylko okresowych badań technicznych. Dozór techniczny uproszczony, czyli tutaj, czyli tutaj chodzi o sprawdzenie, czyli przeprowadzenie badania typu oraz sprawdzenie, czy urządzenia są wytwarzane zgodnie z artykułami określonymi w artykule dziewiątym ustępu czwartego, czyli chodzi o przeprowadzenie sprawdzenia dokumentacji po prostu technicznej. Dobrze, przejdziemy sobie do jednostek dozoru technicznego, nie będziemy ich szczegółowo omawiać, czyli Urząd Dozoru Technicznego, potocznie zwany U D T, Transportowy Dozór Techniczny, czyli T D T, no i Wojskowy Rozu Dozór Techniczny, czyli W D T. No i urządzenia podlegające pod dozór techniczny to są przede wszystkim urządzenia ciśnieniowe, jak i urządzenia transportu bliskiego. Dokładniej sobie teraz omówimy urządzenia ciśnieniowe, jakie podlegają pod dozór techniczny, czyli kotły parowe o pojemności większej niż dwa decymetry sześcienne przeznaczone do wytwarzania pary z cieczy z użyciem ciepła uzyskiwanego z paliwa w wyniku reakcji egzotermicznej lub z energii elektrycznej, szybkowary ciśnieniowe, no i kotły cieczowe o pojemności większej niż dwa decymetry sześcienne przeznaczone do podgrzewania cieczy bez zmiany jej stanu skupienia z użyciem ciepła uzyskiwanego z paliwa w wyniku reakcji egzotermicznej lub z energii elektrycznej, z wyjątkiem kotłów cieczowych w instalacjach systemu otwartego. Następnie inne urządzenia ciśnieniowe podlegające pod dozór techniczny, czyli zbiorniki stałe, dla których iloczyn nadciśnienia i pojemności jest większy niż pięćdziesiąt barów na decymetr sześcienny, o, a nadciśnienie jest wyższe niż pół bara, przeznaczone do magazynowania cieczy lub gazów albo prowadzenia w nich procesów technologicznych, z wyjątkiem grzejników i nagrzewnic powietrza, zbiorników w instalacjach ziębniczych o iloczynie nadciśnienia i pojemności nie większym niż trzysta barów razy decymetr sześcienny. Zbiorników w instalacjach chłodniczych z rur o średnicy nie większej niż D N dwadzieścia pięć z kolektorami i rozdzielaczami o pojemności każdego z nich nie większej niż sto decymetrów sześciennych i przekroju nie większym niż dwa decymetry kwadratowe oraz zbiorników stanowiących obudowę urządzeń elektrycznych, przewodów energetycznych i telekomunikacyjnych. No i zbiorniki przenośne, zmieniające miejsce między napełnieniem a opróżnieniem o pojemności większej niż zero przecinek trzydzieści pięć decymetra sześciennego i nadciśnieniu wyższym niż pół bara, przeznaczone do magazynowania lub transportowania cieczy lub gazów, z wyjątkiem pojemników aerozolowych jednorazowego użytku i pojemników przeznaczonych do transportu i dystrybucji napojów gazowanych, dla których iloczyn nadciśnienia i pojemności jest nie większy niż pięćset barów razy decymetr sześcienny, a nadciśnienie jest nie wyższe niż siedem barów. No i także podlegają pod dozór techniczny zbiorniki na gaz skroplony lub sprężony, służące do zasilania silników spalinowych w pojazdach, a także zbiorniki, w tym cysterny do przewozu materiałów niezaliczonych jako niebezpieczne, które są pod ciśnieniem napełniane, opróżniane lub przewożone, dla których iloczyn nadciśnienia i pojemności jest większy niż pięćdziesiąt barów razy decymetr sześcienny, a nadciśnienie jest wyższe niż pół bara. No i także podlegają pod dozór techniczny wytwornice acetylenu, stałe i przenośne, przeznaczone do wytwarzania acetylenu w wyniku reakcji chemicznej między węglikiem wapnia a wodą oraz zasobniki węglika wapnia, zbiorniki acetylenu przeznaczone do magazynowania, schładzania i osuszania i rurociągi techniczne, technologiczne acetylenu wraz z osprzętem przeznaczone do transportu acetylenu w obrębie instalacji niezależnie od średnicy nominalnej D N. Rurociągi pary łączące kocioł z turbogeneratorem, a także rurociągi przesyłowe i technologiczne w części stanowiącej urządzenia techniczne w rozumieniu przepisów ustawy o dozorze technicznym do materiałów niebezpiecznych o właściwościach trujących, żrących i palnych pod nadciśnieniem wyższym niż pół bara i średnicy nominalnej większej niż D N dwadzieścia pięć, wyprodukowane lub przebudowane po dniu szesnastego lipca dwa tysiące drugiego roku, przeznaczone do gazów sprężonych, gazów skroplonych, gazów rozpuszczonych pod nadciśnieniem par oraz tych cieczy, dla których nadciśnienie pary przy najwyższej dopuszczalnej temperaturze jest wyższe niż pół bara, a także przeznaczone do cieczy, których nadciśnienie pary przy najwyższej dopuszczalnej temperaturze jest niższe niż pół bara i iloczyn nadciśnienia dopuszczalnego cieczy i średnicy nominalnej rurociągu D N jest większy niż dwa tysiące barów. No i teraz przejdziemy w końcu do urządzeń transportu bliskiego, które podlegają pod dozór techniczny, czyli tutaj wciągarki i wciągniki, suwnice, żurawie, układnice, dźwigniki, w tym systemów do parkowania samochodów, z wyjątkiem dźwigników stanowiących wyposażenie pojazdów, dźwigników do pochylania stołów technologicznych i dźwigników przenośnych z napędem ręcznym, wyciągów towarowych, podestów ruchomych, urządzeń dla osób niepełnosprawnych, schodów i chodników ruchomych, przenośników okrężnych i kabinowych i platformowych, wózków jezdniowych podnośnikowych z mechanicznym napędem podnoszenia, dźwigów do transportu osób lub ładunków, dźwigów budowlanych i dźwigów towarowych małych, dźwignice linotorowe, przenośniki kabinowe, kabinowe i krzesełkowe o ruchu obrotowym przeznaczonym do celów rekreacyjno-rozrywkowych, urządzeń technicznych służących do przemieszczania kontenerów przy pracach przeładunkowych, no i przeciągarki pojazdów szynowych. No i przepisy szczegółowe, które określają zasady dozoru technicznego, jak i, jak i właśnie konserwację tych urządzeń, czyli rozporządzenie Ministra Rozwoju i Technologii w sprawie warunków technicznych dozoru technicznego dla niektórych urządzeń ciśnieniowych podlegających dozorowi technicznemu. No i rozporządzenie Ministra Przedsiębiorczości i Technologii w sprawie warunków technicznych dozoru technicznego w zakresie eksploatacji, napraw i modernizacji urządzeń transportu bliskiego. Sama konserwacja i, pod, i zasady dozoru technicznego urządzeń transportu bliskiego i urządzeń ciśnieniowych to jest materiał na, na osobny filmik. Dla, dlatego nie będę tego omawiał, gdyż to jest szeroki temat. Skupiłem, chciałem się tylko skupić na, na urządzeniach podlegających pod dozór techniczny, na, na czym polega dozór techniczny, no i formy dozoru technicznego. No i przejdźmy do podsumowania.
No i podsumowując, dozór techniczny stanowi taką formę nadzoru nad urządzeniami technicznymi, która pozwala właśnie dbać o urządzenia i zapewnić ciągłą eksploatację. Mimo że jest to nadzorowane przez Urząd Dozoru Technicznego, to jednak tutaj jest to kształtowanie bezpieczeństwa technicznego maszyn i urządzeń. Dlatego warto też znać przepisy dozoru technicznego, nie tylko ustawa, ale też inne szczegółowe akty prawne dotyczące właśnie konserwacji y, urządzeń transportu bliskiego, urządzeń ciśnieniowych. Także warto znać, gdyż nie wiadomo nigdy, kiedy może się przydać wiedza z zakresu dozoru technicznego, zwłaszcza jeżeli dane urządzenie będzie podlegać pod dozór techniczny. To by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.